Pierwszy odcinek rozpoczyna się opowiadaniem Edy o swoim życiu. Mówi, że mieszka z ciocią, ponieważ w dzieciństwie straciła swoich rodziców. Mają one sklep z kwiatami, w którym ona obecnie pracuje. Dziewczyna jest wyróżnioną studentką, dlatego dostaje stypendium dla nauki za granicą. Jednak gdy zabrali jej stypendium, życie odwróciło się do góry nogami. Kończy studia, w ciągu kilku miesięcy próbuje się spotkać z Serkanem Bulatem, który zabrał jej stypendium. Niestety, jej to się nie udaje. Przyjaciółki poszły na spotkanie z Serkanem Bulatem, który miał wygłosić przemówienie dla studentów kończących naukę. Eda również poszła. W ciągu przemówienia dziewczyna przeszkadzała i wypowiedziała całą złość. Mężczyzna poprosił, by dziewczyna wyszła na scenę i pokazała się, a także aby powiedziała swoje imię. Eda pokazała się Serkanu, ale nie ujawniła imienia. Potem Eda wyszła na ulicę i zobaczyła samochód Serkana. Podrapała i napisała szminką, co myśli o nim. Ale gdy ona pisała, w samochodzie otworzyło się okno i w środku siedział Serkan. Był bardzo zdziwiony tym, co zobaczył. Zaczęli się kłócić. Eda zobaczyła kajdanki w samochodzie, które Serkan dostał w prezencie od byłej dziewczyny dla jego zaręczyn z przyszłą dziewczyną, ale nie wysłała mu kluczy. Eda założyła je na swoją rękę i mężczyzny i tak musieli razem spędzić do końca dnia. Oni pojechali na bardzo ważne spotkanie, gdzie musieli udawać zakochaną parę. Po zakończeniu spotkania młodzi bardzo się kłócili i tu Serkan dowiedział się, że jego dyrektor finansów popełnił błąd i nie wydał jej stypendium i zrozumiał, dlaczego Eda tak się zachowywała. Serkan nijak nie może przyznać, że popełnił błąd i stara się to rozwiązać. Proponuje dziewczynie pomoc, o której ona na początku odmawia. Pod koniec dnia ich drogi się rozeszły, każdy wrócił do swojego życia. Eda nie może się doczekać spotkania ze swoim chłopakiem, którego nie widziała cały rok, ponieważ mieszka we Włoszech. Podczas spotkania bardzo dziwnie się zachowywał i niby próbował coś powiedzieć. Serkan dowiedział się, że jego była dziewczyna wychodzi za mąż i się pogniewał, ponieważ całkiem niedawno zerwali ze sobą. Następnego dnia przyjaciółka Melo prosi Edę, aby zamieniła ją w pracy stewardessą na jeden dzień. Eda zgadza się, jak się okazuje, samolot należy do Serkana Bulata i oni znowu się spotkali. Dziewczyna źle się poczuła, a Serkan przestraszył się, że to coś ważnego. Od razu starał się ją uspokoić. Oni polecieli na zaręczyny byłej dziewczyny Serkana. Eda chciała się przejść po brzegu morza, póki Serkan załatwiał swoje sprawy. W tym czasie na zaręczynach mężczyzna kłamał, że też ma dziewczynę i jego była stała się interesować, kim ona jest. Wszyscy poszli na brzeg morza, by zobaczyć jego dziewczynę. Oczywiście Eda o niczym nie wiedziała i była w szoku, kiedy zobaczyła dużo nieznajomych jej ludzi.
Ona się nie pogubiła i zagrała dziewczynę Serkana. Wiadomość o tym bardzo szybko się rozleciała. Serkan Bulat proponuje Edzie, by zagrała jego narzeczoną na 2 miesiące w zamian za stypendium i dziewczyna się zgodziła. Eda kolejny raz spotkała się ze swoim chłopakiem, który powiedział, że ma inną dziewczynę. Żeby zemścić się, Eda na oczach mediów pocałowała Serkana. Na tym kończy się pierwszy odcinek serialu Zapukaj do moich drzwi. 15 lipca na kanale Fox TV w Turcji będzie premiera drugiego odcinka tegoż serialu. Dziękuję za oglądanie i jeśli chcecie, to możecie mnie zasubskrybować, postawić lajka lub